Jestem nieopodal Piotrkowa Trybunalskiego. Za tym, że tutaj płotem mam drogę S8 prowadzącą w kierunku Warszawy. No i usiłuję na tą eskę się dostać. Mam nadzieję, że do tego węzła Polichno dotrę. Nawigacja podała mi, że jestem na miejscu, chcąc wjechać na drogę S8. Tutaj oczywiście wjazdu żadnego nie ma, więc no, chcąc skorzystać z nawigacji, okazało się, że troszkę jestem zdany na siebie. Jak patrzę tutaj po mapie, teraz trochę od Eski odjedziemy. Próbuję tutaj raz jeszcze wbić trasę. Nie wiem, co się dzieje z tą nawigacją, ale teraz pojadę w lewo. Czyli na tym stopie muszę skręcić w lewo. Teraz będę jechał drogą z pierwszeństwem, jeżeli dobrze widzę układ drogi z pierwszeństwem. Dobrze widzę, droga na wprost jest drogą bez przejazdu. Kończy się miejscowość Polichno. I mam w końcu S8 Warszawa w lewo.
Dobra, udało się dotrzeć do drogi S8. Natomiast no troszeczkę tutaj rozczarowany jestem, można powiedzieć, nawigacją. No, tutaj ewidentnie gdzieś się pomyliła, źle zlokalizowała miejsce, w którym się znajdujemy. Także jak widzicie, nie da się tak w 100% polegać tylko i wyłącznie na nawigacji, nawet najlepszej nawigacji. Musimy w drodze po prostu myśleć.